Jak ubierać ochraniacze, jak Olos Gain Control. Żeby to zrobić, musicie mieć te kilka produktów. Zaczynamy od skarpety, najlepiej nowiutkie, świeżutkie. Później są ochraniacze karbonowe, pianka ochronna, owijka na kostki i ucięte getry. Zaczynamy od skarpet, no i oczywiście buty na końcu muszą wlecieć, no ale to buty wlecą, jak już będą ubrane ochraniacze, jak już będą ubrane deski. Na rozgrzewkę, wiadomo, wychodzimy w samych skietach bielutkich, żeby łydki nie męczyć. Nie musimy na rozgrzewkę przed meczem zakładać getrów. Ja zawsze robię tak, że wychodzę sobie w skietach i w butach na rozgrzewkę, a później przed samym meczem dopiero zakładam ochraniacze. Dlatego zróbcie tak samo albo, albo od razu załóżcie ochraniacze na rozgrzewkę. Jeżeli macie e, kolegów w drużynie, którzy już przed meczem, w trakcie gry, w trakcie małych gier faulują, którzy grają bardzo ostro, no to trzeba mieć ochraniacze. Ja ze swoimi e, zawodnikami z drużyny żyję dobrze, więc mnie nie kopią na rozgrzewce. Dobra, mamy skarpety, zakładamy ochraniacze. Ja gram w ochraniaczach z włókna węglowego, karbonowych, są najlżejsze i dzięki temu nie przesuwają mi się w trakcie, w trakcie gry, a do tego są bardzo solidne i dobrze przyjmują uderzenia. Nowa pianeczka, to sobie wyrzucamy, to nam jest niepotrzebne. Robię sobie obwinięcie i teraz uwaga, ważna rzecz. Daję na środku i obwijam pianką poniżej ochraniacza. Tutaj robię mocne trzy obwinięcia i lecę w górę. Lecimy sobie w górę, lecimy w górę. Tu już jest mniej ważne, ile tych obwinięć damy, ale tak, żeby zakryć cały ochraniacz. Urywamy, chowamy piankę pod piankę, naciągam na to skarpetę. Mógłbym już wyjść na mecz, ale oczywiście muszą być getry. Getry meczowe pod kolor meczu. My mamy różne, albo białe, albo czarne getry. Ja wolę w białych, jednak cały na biało, jak się wychodzi, to jest, to jest coś. Naciągam sobie getrę na ochraniacz. Ok. Z drugiej strony robię to samo. Tutaj troszeczkę ściągam. Ubieramy buta. W tej rundzie będą leciały Skechersy. Ach. Niebieskie buty pod kolor oczu. Możemy wychodzić na mecz.